Wymień najpopularniejsze gwiazdy.
Tak bardzo chciał.
Yy,
Musiałem troszkę wcześniej. Musiałem troszkę wcześniej, bo bym przegrał.
Dobra, wymień, wymień najpopularniejsze gwiazdy, tyle wiesz.
Nadnaturalna siła.
Freeze.
Eee, pewnie kurwa chodzi o
E,
Dobra, Pytania nie znacie.
gwiazdy. Dobra, ja wiem, Mia Khalifa.
To nie będzie gwiazd porno.
Może być.
Nie ma.
No.
A jakie jest pytanie?
Eee, wymień, najpo, wymień najpopularniejsze gwiazdy.
Teraz, teraz poznajemy pytanie?
Ale to nie ma, nie możemy już dokończyć?
Nie możecie.
Jak to nie? Teraz jak już
No i dobrze.
To ja zjebałem,
No,
było nie klikać, no co?
zjebałem wam rundę, super.
No.
Lecimy. E, dobra, teraz wy, teraz
Całą
Yy, Robert czy... Yy, po- yy,
Teraz
A, to ja. Gwiazdy najpopularniejsze.
Już się na mnie przyda.
Nie, nie YouTube, nie porno.
Przejebaliśmy.
E, kurwa.
No to co jest jeszcze?
Ja wam mówię.
No, ja, ja wiem.
Ja wam mówię.
Brad Pitt?
Nie, to nie będą gwiazdy.
Nie ma brata.
Na bank będą gwiazdy porno. Na bank.
Nie ma.
Mówię wam, zaryzykuj. Ty znasz jakąś?
To by była, to by była Mia Khalifa.
Na bank.
Paweł chyba nie zna żadnej.
Paweł ma dziewczynę.
Nie ma e, Brada Pitta, teraz Natalia.
Gwiazdy.
Wymień najpopularniejsze
Gwiazdy.
Nie, to nie.
Sędzia tam jest,
Nie, nie.
Mówię ci.
Nie,
Dawaj.
To, że, ale ja nie znam żadnych gwiazd kulturystycznych.
Kurwa, słońce.
Porno, porno.
Nie porno! Arnold Schwarzenegger.
Ja bym się nie zdziwił, jak...
Ale dobre, dobre.
Kurwa, to nie.
Gwiazdy na niebie będzie.
Ja wam mówię.
Gwiazdy na
Porno!
Gwiazdy teraz kapitan.
No mówię wam, że porno.
No nie, no.
Tylko Mia Khalifa by w sumie była.
Majewski.
Nie ma Majewskiego.
Majewski.
E, teraz Paweł.
Liza Ann.
Nie no.
O, boomerska odpowiedź. Teraz są już wiesz.
Nie ma.
Ale sprawdził. Ty.
Ale Marka znam. Sprawdził, więc...
Robert Lewandowski!
Nie ma.
I...